Masz zasłonięte. Masz. Daj ci.
Już, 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 napierdalaj.
Tak. Jestem uwięziony.
Czekaj, nie.
Uwięziony.
Jaki będę...
Co ja mam ze sobą zrobić? Nie, muszę wyjść. Muszę wyjść. I dołączyć do mojej ukochanej.
Patrz,
Tak, bierzmy moc. Bierzmy moc.
będę biegł dookoła.
O, nie, ja trafiłem w moment, kur... Od razu. No.
Nie, nie, nie.
Pokaż twarz.
Kurwa. I jak ja teraz stąd wyjdę? Kurwa. Za to przemycanie dragów to mnie kurwa domknęli, no.
Dawaj, całość, kurwa.
Przemycanie dragów? Nie myślałem, że będzie tak wielka kara.
Jest, jest, jest.
I Kubańczycy zamurowują.
Słuchaj.
Zamurowują dealerów, kurwa. Ale dobra, mam jeszcze tą tutę, to spalę ją przed kolegami.
Już. Dawaj, ona ci dała siłę, jesteś jak Superman teraz. Dasz radę, kurwa, wyjść z tego gówna.
Zbierz w sobie moc! Synu Jedi.
Nie mogę, bo zapalniczka nie działa. Szlak. Może jakiś dobry kolega mi ją doręczy.
No to ty dawaj, no.
Tak, tak, przerywamy Batmana Brożka!
No czekaj, bo...
Uuu.
Zamknij mordę, bo tam ludzie idą. Dawaj, rozwalaj!
Zbierz swoje moc i zniszcz.
Potrzebuję ognia.
Dobra, wal teraz, co ty, kurna, ile miał ten film trwać? Pół roku, stary?
<laughs> Dalej! Niszcz.
Poszło.
No dawaj.
Niszcz!
Aaaa, teraz mam moc.
Odrzyj się.
Jest. Raz, dwa, trzy.